Cześć, z tej strony Sandra Gruszke, jestem dyplomowaną higienistką stomatologiczną i na co dzień oprócz profilaktyki pacjenta zajmuję się również asystowaniem przy zabiegach endodontycznych. Bardzo dużo asystentek, nie mając wcześniej styczności z pracą na cztery ręce, bardzo boi się zacząć taką współpracę z lekarzem, dlatego razem z Good Tooth Academy chciałabym Was zaprosić na szkolenie, które będzie się opierało na ergonomicznej i płynnej pracy na cztery ręce pod mikroskopem przy zabiegach endodontycznych. Będą również poruszane tematy materiałów oraz instrumentarium, które są stosowane na takich stanowiskach. Endo nie musi być nudne, będziesz równie zaangażowana jak Twój lekarz. Zapraszam i do zobaczenia.